Przy dzisiejszej uroczystości, gdy Kościół Gdański obchodzi swe stulecie, zachęcam wszystkich do zastanowienia się nad autentyzmem chrześcijańskiego świadectwa. Czasem jest tak, że ludzie tkwią w schematach myślowych, które mają bardzo odległe korzenie. Oczyszczenie wtedy musi być głębokie. Musi nastać przebaczenie i prośba o przebaczenie. Musi pojawić się nowe myślenie i pojednanie. Jak głębokie musi być nawrócenie, aby moc Ewangelii rzeczywiście docierała do serc i aby oblicze zmartwychwstałego zajaśniało w autentycznych ludzkich postawach, gestach i działaniach. Co musi się w nas samych dokonać, abyśmy byli bardziej prawdziwi, bardziej ewangeliczni? Na to pytanie nie ma jednej odpowiedzi. Nie należy więc sądzić, że znajdzie się jedną formułę, którą się zastosuje w całym kraju i będzie dobrze. Gdy nastanie różnorodność i samodzielne, oddolne szukanie sposobów życia w duchu Ewangelii, to może się okazać, że ktoś gdzieś rzeczywiście wrażliwy na potrzeby Ducha Świętego ukaże drogę nowatorską, naprawdę odpowiadającą na współczesne, nowe i trudne czasy. Zawsze w życiu duchowym, kiedy dochodzi do zastoju, Bóg dopuszcza kryzys. Jest to takie wyprowadzenie na pustynię, gdzie w trudzie, samotności i koniecznej ciszy można wreszcie usłyszeć Boga. Ale często uważamy, że winę za to ponoszą inni, jakieś dziwne okoliczności. Tymczasem to Bóg wyprowadza na pustynię i dopuszcza kryzysy. Tak jest w naszym życiu osobistym. Tak też jest w życiu małżeństw. Tak też bywa w życiu kapłańskim. Tak też jest w życiu wspólnot Kościoła, zakonów, diecezji, kościołów lokalnych. I tak jest też w Kościele powszechnym. Chwile zachwiania są Bożym wezwaniem do nawrócenia na głębszym poziomie. Taka przemiana otwiera nowe horyzonty, wyzwala z ciasnych schematów myślowych i prowadzi do świętości.
Natomiast gdy w tym czasie brak wymuszonego wsłuchiwania się w potrzeby Ducha Świętego i brak autentycznej, odnowionej osobistej modlitwy, to albo trwa się w zastoju, albo podejmuje się głupie kroki, które niszczą życie. Odpowiedzią na to są słowa Chrystusa Pana. To On jest krzewem winnym, a my jedynie Jego latoroślami. Musimy się zgodzić na to, że Ojciec Niebieski nas oczyszcza, wycinając to, co w nas nie jest stuprocentowo Boże. Trzeba, abyśmy rozpoznali, że sokiem, czyli siłą żywotną Kościoła, jest Duch Święty, Pan i Ożywiciel. To On ciągle odnawia Kościół i buduje w nim świętość.